Jak ktoś się zgadza na to, żeby inni mieli większe kawałki, to go klepią po plecach i uśmiechają się do niego. Ale jeżeli ktoś twardo walczy o swoje, oj, to go nie chwalą, bo ta gra jest bezwzględna. Wtedy właśnie jesteś za granicą krytykowany, wtedy wieszają na tobie psy, wtedy rzucają na ciebie kalumnie. Ale to tylko oznacza, że jesteś skuteczny. To oznacza, że twoje działanie jest zgodne z interesami twojego państwa, że nie dajesz zabierać swojemu społeczeństwu, tylko robisz dla niego dobrą pracę, że wykonujesz swoje zadania. I proszę Państwa, takiej właśnie chcę prezydentury. Nie żadnego umizgiwania się. My nie mamy, proszę Państwa, żadnych powodów, żeby się do kogokolwiek umizgiwać. Bo to, że dzisiaj jesteśmy jeszcze cały czas biedniejsi niż Zachód, to nie jest nasza wina. To myśmy dzielnie stawali w 20 roku, żeby obronić Zachód przed sowiecką nawałą. To nasi pradziadkowie i dziadkowie dawali swoją krew w walce z Sowietami. To myśmy się bronili w 1939 roku, kiedy nie przyszli nam z pomocą. To myśmy walczyli w II wojnie światowej na wszystkich frontach. Wtedy, kiedy oni sprzedali nas w Jałcie i skazali nas na zależność od sowieckiej Rosji na dziesiątki lat, na stagnację gospodarczą, na rabunkowy przez Rosję sowiecką tryb prowadzenia spraw wobec Polski. Taka była rzeczywistość i wszyscy w tym cierpieliśmy. I wydobyliśmy się z tego też w dużym stopniu dzięki naszej determinacji, bo to wielki ruch Solidarności, oczywiście wsparty przez naszego Ojca Świętego i mądrego Ronalda Reagana i Margaret Thatcher, to ten ruch doprowadził do obalenia muru berlińskiego, do rozerwania żelaznej kurtyny. Ale był w tym wielki nasz udział i o tym trzeba pamiętać. I dlatego my nie mamy żadnego powodu do wstydu. My mamy powód do dumy i powinniśmy z dumą kroczyć przez Europę i twardo stawiać nasze interesy wszędzie tam, gdzie przede wszystkim one nas dotyczą, albo gdzie należy coś wywalczyć. Nie godzić się na żaden dyktat silnych, na to, żeby się odbywał jakiś tak zwany koncert mocarstw. Nie godzić się na pozycję państwa klasy B w Europie, bo nie ma ku temu żadnych przesłanek, żebyśmy mieli być państwem klasy B.